Wdzięczność za to, że w pewnych miejscach nie muszę być, pewnych rzeczy nie muszę robić, też jest ważną wdzięcznością. Dziękowanie za to, że ktoś mi w czymś pomógł, usłużył, wyręczył mnie, jakby będzie powodowało, że ludzie z większą radością będą chcieli mi we wszystkim pomagać. Więc planuję też i znajduję takie momenty i takich ludzi, którym chcę okazać wdzięczność i powiedzieć: bardzo Ci dziękuję, że nie muszę tego robić, że wyręczyłeś mnie w czymś, że pomyślałeś o tym, żeby coś zrobić za mnie. Bardzo Ci za to dziękuję. Wdzięczność za to, co nie musisz robić w życiu, też jest ważnym aspektem. Nie tylko za to, co dostajesz, ale też za to, w czym jesteś wyręczony, co już nie jest Twoim udziałem. Czyli na przykład wdzięczność rodzicom za to, że opłacą studia albo że właśnie dadzą mi szansę kształcenia się, bym nie musiała martwić się o finanse, i podziękowanie im za to wydaje się być takie oczywiste i dobre. I tak samo wdzięczność wobec dzieci, które na przykład ja mam dorosłe dzieci, które mnie odwiedzają, przyjeżdżają do Anglii do mnie. Jestem im bardzo wdzięczna za to, że dziękuję, że odwiedziliście mnie, że chcieliście swój wolny czas poświęcić po to, żeby poobijać się po starych kątach w domu, pobyć z mamą, z tatą, z rodzeństwem. Bardzo dziękuję. Szukanie momentów wdzięczności i stawanie się osobą, która się robi wyspecjalizowana we wdzięczności, jest bardzo ważne dla Twojego rozwoju, tak? Ponieważ to kształtuje Twój sposób myślenia, to kształtuje Twój sposób działania, to kształtuje uważność. To powoduje, że jesteś uważny, a nie tylko roszczeniowy, uważny na to, że różne dobre i piękne rzeczy dzieją się w Twoim życiu i możesz być za nie wdzięczny. I samo plastrowanie swojego serca wdzięcznością za wszystko, co jest możliwe, za wszystko, co się cię spotyka, prowadzi cię też do tej uważności, która jest tak teraz trochę modnym tematem, ale też ważnym tematem, że chcesz być osobą uważną. Chcesz dostrzegać, doceniać, dziękować. To ci zawsze przymnoży przyjaciół, to ci zawsze przymnoży mnóstwo życzliwych serc. Ja podjęłam taką decyzję, że nie chcę narzekać w życiu, że jeżeli mierzę się z problemami, to chcę je po prostu załatwiać, a nie narzekać. Chcę uczyć się też mówić prawdę po to, żeby nie narzekać, ale też chcę być uważna i dostrzegać ludzi, którzy są, i też być im wdzięczna za to, że są. I dzisiaj jestem wdzięczna Tobie, że oglądasz ten filmik i każdej osobie, która posłucha tego lub obejrzy. Jestem Ci bardzo wdzięczna. Jestem też Bogu wdzięczna za to, że jesteś i że możemy w taki sposób się spotkać.